Pustynia. Nevada latem 1875 roku nie zna litości. Sześcioro niewinnych dzieci zostało uwięzionych w bezlitosnym morzu piasku po tym, jak ich wagon został zaatakowany. Przy ciałach swoich rodziców nikt nie pozostał, by ich chronić. Bez wody śmierć nie jest kwestią dni, lecz godzin. Prawo Dzikiego Zachodu jest jasne, słabi giną. Ale jest ktoś, kto myśli inaczej. Wzdłuż granicy Nowego Meksyku i Arizony rozciągała się północna część pustyni Sonora. Tego lata upał pobił wszystkie wcześniejsze rekordy. Ziemia popękała, kaktusy wyschły, nawet najtwardsi osadnicy woleli trzymać się pod dachem. Farma Marty Wilkins odpoczywała tego dnia cicho w cieniu wzgórza. 45-letnia kobieta od 3 lat była wdową, po tym jak jej mąż Thomas Wilkins został zastrzelony podczas bójki w salonie. Ludzie próbowali przekonać ją, by sprzedała farmę i wróciła na wschód, ale Marta pozostała nieugięta. Słońce było już wysoko, gdy Marta zauważyła chmurę kurzu w oddali. Najpierw pomyślała, że to zapowiedź nadchodzącej burzy piaskowej, ale gdy zbliżyła się, zobaczyła samotnego jeźdźca pędzącego w jej kierunku z szaloną prędkością. To był stary Dan Tucker, miejscowy listonosz. Dan zeskoczył z konia, zanim ten całkowicie się zatrzymał. Jego twarz była zalana potem i nie tylko z powodu upału, w końcu złapał oddech. Marta dowiedziała się, że karawana osadników została zaatakowana przez bandytów około 20 mil stąd. Wszyscy zostali zabici, z wyjątkiem sześciorga dzieci, które z jakiegoś powodu pozostawiono na pustyni. Dan usłyszał wiadomość po drodze, ale byłoby zbyt niebezpiecznie iść tam samemu, ponieważ bandyci mogli być jeszcze w pobliżu. Marta nie wahała się. Zaprzęgła konie, załadowała dwie beczki wody na wóz, spakowała żywność, wzięła strzelbę męża i ruszyła w kierunku pustyni. Dan próbował ją odwieść od tego pomysłu, ale Marta powiedziała tylko: jeśli teraz się nie ruszymy, wieczorem nie będzie już kogo ratować. Słońce bezlitośnie paliło, gdy Marta prowadziła wóz. Dwa razy prawie utknęła w piasku, ale zręcznie sobie poradziła. W oddali krążyły sępy. Zły znak. Po 3 godzinach jazdy zobaczyła postrzelane wozy. Widok był przerażający. 11 ciał dorosłych leżało na ziemi. Napastnicy zabrali wszystko, co mogło mieć wartość, nawet konie. Wozy były splądrowane, częściowo spalone. Marta ostrożnie się zbliżyła, trzymając strzelbę w ręku. Ale po bandytach nie było już śladu. Gdy podeszła bliżej, usłyszała słaby płacz zza jednego z przewróconych wozów.
Tam znalazła pierwsze dziecko, trzyletnią dziewczynkę. Jej ubranie było podarte, twarz poparzona słońcem i mokra od łez. Kiedy zobaczyła Martę, zaczęła płakać jeszcze głośniej. Marta szybko dała jej wody, a następnie owinęła wilgotną szmatką. Dziecko uspokoiło się i było w stanie powiedzieć, że jego rodzeństwo i inne dzieci ukryły się między skałami, gdy przyszli źli ludzie. Marta systematycznie przeszukiwała okolice. Znalazła około 5-letniego chłopca w cieniu kaktusa, już na wpół nieprzytomnego. 7-letnia dziewczynka ukryła się pod wozem, tak nieruchomo, że Marta prawie przeszła obok niej. Bliźnięta chłopca i dziewczynkę, które miały około 6 lat, znalazła z większym trudem. Uciekli dalej i ukryli się w małym zagłębieniu skalnym. Szóste dziecko sprawiło największy problem. Nigdzie nie mogła go znaleźć, choć pozostałe dzieci wspominały o Jamiem, najstarszym chłopcu. Marta prawie poddała się w poszukiwaniach, gdy zauważyła słaby ślad w piasku, który prowadził w kierunku wzgórza. Tam znalazła Jamiego. 7-letni chłopiec po ataku zebrał całą swoją odwagę i wyruszył po pomoc. Niestety zdołał przejść tylko milę, zanim upał i wyczerpanie go pokonały. Żył, ale ledwo. Marta zebrała wszystkie 6 dzieci przy wozie. Dała im wody i jedzenia, ile tylko były w stanie spożyć. Tymczasem próbowała ustalić, kim byli i skąd pochodzili. Dowiedziała się, że napastnikami mogła być banda Billa Calhouna, która od miesięcy terroryzowała okolice. Tylko starsze dzieci potrafiły podać swoje imiona. Troje dzieci z rodziny Johnsonów, Jamie, Emma i mała Sara. Z drugiej rodziny bliźnięta Michael i Mary Taylor oraz 5-letni Thomas, który był w takim szoku, że prawie nie mówił. Marta zdała sobie sprawę, że nie może wrócić ze wszystkimi sześciorgiem dzieci na swoją farmę w jednym transporcie. Upał i odległość stanowiły zbyt duże ryzyko. Musiała podjąć decyzję. W końcu postanowiła, że najpierw zabierze troje najsłabszych dzieci: Jamiego, Thomasa i małą Sara. Pozostałe umieściła w cieniu jednego z wozów z dużą ilością wody i jedzenia, obiecując, że wróci po nich o świcie następnego dnia. Starsze dzieci rozumiały sytuację, choć bały się zostać same. Marta dała im mały pistolet, ale mogły go używać tylko do sygnałów alarmowych. Droga powrotna była jeszcze trudniejsza. Słońce już zachodziło i wkrótce nastał chłód pustynnej nocy. Dzieci spały na wozie owinięte kocami, podczas gdy Marta jechała bez przerwy. Około północy dotarli do farmy. Marta szybko położyła wyczerpane dzieci do łóżek, a następnie przygotowała się do jutrzejszej podróży.
Spała zaledwie 2 godziny, zanim znów wyruszyła po pozostałe dzieci. Świt wstawał, gdy ponownie zbliżała się do miejsca ataku. Już z daleka widziała, że coś jest nie w porządku. Dym unosił się z miejsca, gdzie zostawiła dzieci. Martę ogarnęła panika. Gdy podeszła bliżej, zobaczyła, że wóz, w którym zostawiła dzieci, został podpalony. Rozpaczliwie zaczęła wołać dzieci po imieniu. Odpowiedź nie nadeszła z kierunku wozu, ale zza pobliskiej skały. Emma, 7-letnia dziewczynka, wyszła z pistoletem w ręku. Powiedziała, że o świcie wrócili bandyci, aby zatrzeć ślady. Dzieci uciekły w ostatniej chwili między skały. Marta natychmiast zaczęła szukać pozostałych dwojga dzieci. Michaela znalazła szybko, ale Mary nigdzie nie było. Chłopiec łkając opowiedział, że jego siostra przestraszyła się i uciekła, gdy wrócili bandyci. Marta i dwoje dzieci szukały Mary przez wiele godzin. Słońce było już wysoko, a Marta wiedziała, że małe dziecko nie przeżyje długo w warunkach pustynnych. W końcu znaleźli mały ślad stopy, który prowadził w kierunku odległego kanionu. Przy wejściu do kanionu znaleźli but Mary. Wewnątrz skał droga stawała się coraz węższa i Marta ledwo przeciskała się przez szczeliny. W końcu w małej jaskini znaleźli dziewczynkę, która nieprzytomna leżała na ziemi. Droga powrotna była prawdziwym wyzwaniem. Upał, ograniczone zapasy wody i dwoje wyczerpanych dzieci sprawiły, że siły Marty również się wyczerpywały. Ponadto wiedziała, że bandyci mogą wciąż być w okolicy. W połowie drogi w oddali pojawiła się chmura kurzu. Marta obawiała się, że to bandyci, ale na szczęście był to Dan Tucker z kilkoma mężczyznami z miasta. Listonosz zaczął się martwić, gdy Marta nie wróciła na czas i zorganizował pomoc. Bezpiecznie wrócili na farmę, gdzie pozostała trójka dzieci czuła się już lepiej. Lekarz, którego wezwał Dan, zbadał wszystkie 6 dzieci. Cudem wszystkie przeżyły straszną próbę, choć stan Mary pozostawał krytyczny przez kilka dni. Historia szybko rozeszła się po okolicy. Ludzie przynosili jedzenie, ubrania i zabawki dla dzieci. Lokalny szeryf zorganizował ekspedycję, aby schwytać bandę Calhouna, ale bandyci zniknęli bez śladu. Dla Marty rozpoczął się nowy rozdział. Władze próbowały ustalić, czy dzieci mają jakichś krewnych, ale to wymagało czasu. Tymczasem Marta opiekowała się nimi. Dni zmieniały się w tygodnie, tygodnie w miesiące. Dzieci powoli przetwarzały traumę i zaczynały przystosowywać się do nowego życia. Marta nauczyła je prac na farmie, posyłała do szkoły i wieczorami opowiadała im historię. Jamie, najstarszy chłopiec, był szczególnie przywiązany do Marty. To on najlepiej pamiętał swoich rodziców i atak.
Pewnego wieczoru, gdy myślał, że nikt go nie słyszy, powiedział Marcie, że widział twarze bandytów i rozpoznałby ich, gdyby spotkał ich ponownie. Marta zaczęła się martwić. Jeśli bandyci dowiedzą się, że jest świadek, który może ich zidentyfikować, mogą wrócić. Skontaktowała się z szeryfem, który obiecał częstsze patrole w okolicy farmy. 2 miesiące minęły we względnym spokoju. Dzieci zakończyły rok szkolny i na farmie rozpoczęły się prace letnie. Marta wciąż czekała na odpowiedź władz w sprawie krewnych dzieci, ale zaczynała przyzwyczajać się do myśli, że być może zostaną z nią na zawsze. Pewnego wieczoru, gdy Marta przygotowywała kolację, Jamie wbiegł do kuchni z informacją, że zbliżają się jeźdźcy. Serce Marty zamarło. Wzięła strzelbę i wysłała dzieci tylnymi drzwiami, aby ukryły się w stodole. Jeźdźcy nie byli jednak obawianymi bandytami, lecz szeryfem i dwoma nieznajomymi. Jeden z nich, elegancko ubrany starszy mężczyzna, był Thomasem Taylorem, dziadkiem bliźniąt. Drugi to wuj Sarah Johnson, jedyny żyjący krewny dzieci. Spotkanie było radosne, ale i bolesne. Marta wiedziała, że musi pozwolić dzieciom odejść, aby mogły być ze swoją rodziną. Dzieci jednak trzymały się Marty, zwłaszcza Jamie, który oświadczył, że nigdzie nie idzie. Tego wieczoru w salonie farmhouse'u odbyła się długa rozmowa. Pan Taylor i pan Johnson docenili bohaterstwo Marty i poświęcenie, jakie poniosła dla dzieci. W końcu zaproponowali nietypowe rozwiązanie. Marta może zatrzymać farmę, a dzieci mogą z nią zostać. Oni zaś będą je regularnie odwiedzać i wspierać finansowo ich wychowanie. Marta ledwo mogła uwierzyć w to, co słyszy. Po raz pierwszy od miesięcy pozwoliła sobie na płacz, ale tym razem z radości. Świętowali decyzję i wydawało się, że w końcu wszystko będzie dobrze. Dzieci były szczęśliwe, że mogą zostać, a Marta odczuła ulgę. 3 dni później, o świcie, Marta obudziła się, słysząc dziwny hałas. Ktoś chodził wokół domu. Cicho wstała, wzięła strzelbę i wyjrzała przez okno. Na podwórzu stało trzech jeźdźców. W świetle księżyca wyraźnie widać było zamaskowane twarze. Banda Calhouna wróciła. Marta wiedziała, że przyszli po dzieci, zwłaszcza po Jamiego, który mógł ich rozpoznać. Szybko obudziła dzieci i wysłała je na strych, gdzie tajne wyjście prowadziło na teren za domem. Zanim bandyci zdążyli się włamać, Marta wyszła na werandę ze strzelbą w ręku. Bill Calhoun szyderczo ją przywitał i oświadczył, że wie, iż chłopiec widział jego twarz, a on nie może zostawić świadka.
Marta nie ustąpiła. Przypomniała Calhounowi, że nie jest już tą samą kobietą, która kiedyś opłakiwała i się bała. Teraz jest matką sześciorga dzieci i jest zdolna do wszystkiego, by je chronić. Napięcie było wyczuwalne. Palec Marty spoczywał na spuście, podczas gdy Calhoun powoli sięgał po broń. Ta chwila wydawała się wiecznością. Wtedy rozległ się strzał, ale nie strzelała ani Marta, ani Calhoun. Dźwięk dochodził od wejścia na farmę. Przybyli szeryf i jego ludzie, w tym pan Taylor i pan Johnson, którzy nie ufali bezpieczeństwu okolicy i zorganizowali straż wokół farmy. Bandyci próbowali uciec, ale nie mieli szans. Calhoun został schwytany, jeden z jego towarzyszy zastrzelony, a trzeci się poddał. Gdy wzeszło słońce, farma znów była bezpieczna. Dzieci wyszły z kryjówki i jedno po drugim przytulały Martę. Jamie, który przez cały czas obserwował wydarzenia, teraz dumnie stał obok kobiety, którą kochał już jak matkę. W następnych tygodniach odbył się proces bandytów. Zeznania Jamiego miały kluczowe znaczenie, a jego odwaga zaimponowała wszystkim. Calhoun i jego pozostały towarzysz zostali powieszeni, na zawsze uwalniając okolice od strachu. Farma Marty rozkwitała w kolejnych latach. Szóstka dzieci dorosła, chodziła do szkoły i każde znalazło swoje miejsce w życiu. Jamie ostatecznie został szeryfem, przysięgając chronić słabych i niewinnych. Emma została nauczycielką, Thomas lekarzem, Michael rolnikiem, a Mary, idąc w ślady Marty, stała się silną, niezależną kobietą. Mała Sara, która ledwo pamiętała swoich rodziców, uważała Martę za swoją jedyną matkę, a później, podążając za jej przykładem, uratowała dzieci uwięzione podczas zawalenia się kopalni. Historia Marty Wilkins była długo opowiadana w okolicy. Historia kobiety, która przeciwstawiła się bezlitosnym prawom Dzikiego Zachodu i udowodniła, że prawdziwa siła nie tkwi w broni, ale w sercu. Pustynia nadal pozostawała okrutna, prawa Dzikiego Zachodu się nie zmieniły. Ale tego gorącego letniego dnia Marta Wilkins napisała nowy rozdział w historii. Nie był to rozdział o słynnych rewolwerowcach czy legendarnych przestępcach, ale o prostej wdowie, która nauczyła Dziki Zachód, że odwaga to nie brak strachu, ale pokonanie strachu dla tego, co naprawdę się liczy. A gdy szóstka uratowanych dzieci dorosła i przekazała tę historię dalej, dziedzictwo Marty żyło nadal, przypominając wszystkim, że prawdziwi bohaterowie Dzikiego Zachodu często nie są tymi, o których piszą gazety, ale tymi, którzy po cichu zmieniają świat wokół siebie.